Świętujemy stulecie powstania diecezji łomżyńskiej. Diecezja na stałe jest w historii naszego miasta, naszego ogrodu nad Narwią. Wspólnie z władzami diecezji staramy się też w taki dość dostojny sposób upamiętnić te powstanie diecezji. Oczywiście to jest dzisiaj tylko koncert, wydarzenia i naukowe, i też religijne jeszcze przed nami, ale miasto Łomża, samorząd miasta Łomża wspiera tą rocznicę.
Będę witał słuchaczy w roli partnera strategicznego tego koncertu, a więc samorządu województwa podlaskiego. Samorząd województwa podlaskiego wspiera wiele cennych przedsięwzięć kultury na terenie miasta Łomży i również w tym uczestniczymy, a chcemy docenić stulecie diecezji łomżyńskiej. Diecezja łomżyńska od samego początku ma ogromne znaczenie dla naszego miasta i dla regionu. To nie tylko organizacja życia duszpasterskiego, ale też ogromna aktywność w innych obszarach, chociażby kultura, pomoc społeczna, jeszcze inne przedsięwzięcia, które realizuje administracja. To też ogromny czynnik miastotwórczy, który w 1920 roku zaistniał w Łomży, dając poczucie miejskości miastu Łomża. A więc rola diecezji łomżyńskiej jest bardzo duża. W tym jubileuszu stulecia będzie wiele przedsięwzięć organizowanych przez diecezję łomżyńską. Jednym z nich jest koncert Armii Janosika. Myślę, że dobre przedsięwzięcie, które na długo pozostanie w świadomości słuchających, a samorząd województwa podlaskiego do tego się też przyczynił.
Cieszymy się, że Armia Janosika wystąpiła w naszej katedrze, że część osób mogła uczestniczyć w tym widowisku i razem śpiewać, razem być, to jest najważniejsze. Jest to koncert zorganizowany też z okazji stulecia naszej diecezji, ale w ramach tej tak zwanej Iskry Nadziei, bo co roku odbywają się różnego rodzaju imprezy, które organizuje nasze Radio Nadzieja.
Coś, co miało się nie udać, co wszyscy chcieliśmy, żeby się udało, udało się. Przenieśliśmy to do katedry. Było to dobrym rozwiązaniem, chociaż i tutaj w katedrze spotkaliśmy się z wieloma problemami technicznymi. No, podjąć decyzję z godziny na godzinę i mieć tam 2,5 godziny, żeby zrealizować koncert tak wielkiego zespołu, to jest nie lada wyczyn. Ale jeśli jest tyle ludzi dobrej woli, tyle ludzi, tyle dobrych serc, które chcą takie pokazać świadectwo, to nie ma rzeczy niemożliwych. Więc no, uważam, że koncert odbył się pozytywnie. Myślę, że wszyscy, którzy tutaj byli, dobrze słyszeli tą muzykę, to nasze przesłanie, a ci, którzy nie mieli możliwości, żeby wejść tutaj do katedry, nie mieli możliwości, żeby razem z nami cieszyć się tą muzyką, myślę, że jeszcze się z nami spotkają.
Iskra Nadziei rozpala nas od wielu już lat, rozpala nasze serca, ale dzisiaj też piękne doznania dla oczu, dla uszu, związane dzisiejsze wydarzenie z jubileuszem stulecia diecezji łomżyńskiej. Trochę pogoda spłatała figla, ale my rolnicy doskonale o tym wiemy, bo przecież często pogoda potrafi pokrzyżować nasze plany. Udało się przenieść koncert, wydarzenie do katedry i to też myślę, że zrobiło na nas ogromne wrażenie. Chcę pogratulować organizatorom tego pięknego wydarzenia, bo kultura i religia mogą iść w parze, mogą się uzupełniać. To z religii czerpiemy wiele wartości, wiele motywów, które później owocują i rozwijają nasze wrażenia kulturalne, odczucia. To wszystko jest ważne, potrzebne i cieszę się, że tu w Łomży mogliśmy się w takim wymiarze i w takim miejscu spotkać.
Myślę, że problemy są nie po to, żeby o nie odpowiadać, tylko żeby je rozwiązywać. I to pokazało dzisiaj, że przy pomocy niezwykłych serc ludzkich, wielu osób zaangażowanych, tych, którzy przygotowali to wydarzenie, tych, którzy chcieli, aby to wydarzenie wydarzyło się właśnie w mieście Łomża, doszło do skutków naszej przepięknej, historycznej katedrze łomżyńskiej. I to pokazuje, że jeżeli coś jest z Bożą pomocą, coś jest na chwałę Bożą, coś jest z wiarą, z tymi wartościami, Bóg, honor, ojczyzna, to ma sens i to zawsze gdzieś Pan Bóg temu dziełu błogosławi. Dlatego cieszymy się, że Mała Armia Janosika wystąpiła w Łomży na stulecie diecezji łomżyńskiej.